Szczęść Boże, moi drodzy, tak jak wczoraj obiecałam na Instagramie, chciałam Wam Ci przybliżyć nowennę przed świętem, przed uroczystością Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. W ramach przygotowań do tej wielkiej uroczystości, bardzo ważnej uroczystości maryjnej, bodajże od 2 czy 3 lat odmawiam nowennę 1000 Zdrowaś Maryjo. Polega ona na tym, że w dniach od 29 listopada do 7 grudnia włącznie odmawiamy codziennie, dzień po dniu, 1000 Zdrowaś Maryjo. 1000. To nie jest żadna pomyłka. Zanim ja tak trochę odwróciłam kolejność, ponieważ pierwszy odcinek dotyczący tej nowenny dotyczy tego, tak pokrótce przybliżę, skąd ona się w ogóle wzięła. Historię powiem za parę dni i dokładnie to omówię, ale dzisiaj stwierdziłam, że najważniejsze jest to, żeby Was zainteresować oraz przede wszystkim podjąć temat, jak znaleźć na nią czas, bo to jest najważniejsze. Bo to wymaga, no 1000 Zdrowaś Maryjo, to mi to zajmuje około 5, to każdy ma inne tempo modlitwy oczywiście, ale może to zająć od około 4,5 do 6 godzin dziennie. Więc już teraz podjęłam pewne kroki w swojej pracy, mówię też bliskim, że będę w tym czasie trochę mniej aktywna, po prostu żeby się zająć, skupić się na tej modlitwie. Skąd ona się wzięła, skąd o niej usłyszałam? Pierwszy raz dzienniczka świętej Faustyny Kowalskiej. Później na stronie Niepokalanowa, ojców Franciszkanów. Ale wszystko zaczyna się tutaj właśnie w dzienniczku. Siostra Faustyna tak pisała o tym. Z wielką gorliwością przygotowywałam się do obchodzenia święta Niepokalanego Poczęcia Matki Bożej. Więcej czuwałam nad skupieniem ducha i rozważałam ten jej wyłączny przywilej. To też serce moje tonęło całe w niej, dziękując Bogu za udzielenie Maryi tego wielkiego przywileju. Nie tylko przygotowywałam się przez wspólną nowennę, którą całe zgromadzenie odprawia, ale jeszcze osobiście starałam się, aby ją codziennie 1000 razy pozdrowić, odmawiając na jej cześć 1000 Zdrowaś Maryjo dziennie przez 9 dni. Już trzeci raz odprawiam taką nowennę do Matki Bożej. To jest składającą się z 1000 zdrowasiek dziennie, to jest 9000 pozdrowień, składa się na całość tej nowenny. Jednak pomimo, że ją odprawiłam już 3 razy w życiu, to jest 2 razy przy obowiązku i w niczym nie uroniłam swoim obowiązkom, spełniając je najdokładniej i także poza ćwiczeniami, to jest, że ani na mszy świętej, ani na benedykcji nie odmawiałam onych zdrowasiek, a raz odprawiłam taką nowennę, kiedy leżałam w szpitalu. Dla chcącego nic trudnego. Poza rekreacją modliłam się i pracowałam. W dniach tych nie wymówiłam ani jednego słowa niekoniecznie potrzebnego. Chociaż muszę przyznać, że ta sprawa wymaga dość dużo uwagi i wysiłku, ale dla uczczenia Niepokalanej nic nie ma za wiele. Tak, można powiedzieć, że święta Faustyna no właśnie była świętą i była zakonnicą, więc jej było łatwiej, prościej odmówić taką nowennę, ale ona też, nie zapominajmy, że ona była w takim zakonie, że miała też swoje obowiązki różne.
I modlitewne, i takie powiedzmy zawodowe, bo każda z sióstr miała przecież swoje zdanie do spełnienia w zakonie. Można powiedzieć, że ich było łatwiej, ale wiem po sobie, że to jest możliwe. Jest to bardzo trudne na pewno i dlatego już teraz trzeba zacząć myśleć o tym, jak rozplanować sobie czas. I właśnie o tym będę mówiła. Jest to moim zdaniem możliwe, zwłaszcza że, tak jak tu jest napisane w dzienniczku świętej siostry Faustyny, to jest wspaniała sprawa, jeśli ktoś chce bardzo uczcić Niepokalaną oraz wymodlić wielkie łaski. W zeszłym roku chyba opowiadałam o tym, że jedna z moich obserwujących po odmówieniu tej nowenny, to było rok albo 2 lata temu, wkrótce potem dowiedziała się, że jest w ciąży, chociaż kilkanaście lat chyba starała się właśnie o to, żeby począć dziecko, więc myślę, że jeżeli ktoś ma z nas naprawdę bardzo, ale to bardzo trudne i nierozwiązywalne sprawy, to ta nowenna może wreszcie sprawić, że coś się zmieni na lepsze. Z doświadczenia wiem, że ta nowenna działa, ale o tym będę, o tym jak ona działa, o cudach i o tym dokładnie skąd się wzięła, dokładnie to będę opowiadała jeszcze w oddzielnym filmiku. Natomiast dzisiaj już Was proszę, jeżeli ktoś z Was chciałby się, przymierza się do tego, żeby ją odmawiać, musicie bardzo dokładnie przyjrzeć się swojemu harmonogramowi dnia. I w dniach od 29 listopada do 7 grudnia zrezygnować po prostu, no, skupić się tylko na tym, co najważniejsze, czyli pewnie praca, jakieś obowiązki najważniejsze i ta nowenna, bo zajmuje kilka godzin na dzień. Odmawiamy, jeszcze jedno wyjaśnię, odmawiamy same Zdrowaś Maryjo. To nie jest tak, że odmawiamy cały różaniec. Mówimy bez Ojcze Nasz, bez chwała Ojcu, bez wierzę w Boga. Same zdrowaśki. I moim zdaniem najważniejsze są priorytety. Jeżeli ktoś chce, aczkolwiek od razu powiem, ja po 9 dniach tej nowenny byłam wykończona. Bolało mnie wszystko. Bolał mnie tutaj język, tutaj ta część właśnie, bo to jednak się bardzo dużo mówi. Tutaj to bolało i oczywiście kolana też od klęczenia, aczkolwiek nie odmawiałam całej nowenny, tylko na klęcząco, ponieważ też między innymi na przykład chodziłam gdzieś na spacer, czy w drodze gdzieś, czy ten, no bo na kolanach było bardzo trudno i ciężko. Można ją odmawiać po prostu w trakcie jakiejś czynności, w trakcie podróży i po prostu zastanówcie się, czy w ogóle zdołacie. Czy w tych dniach, te 9 dni możecie poświęcić kilka godzin na tę modlitwę. Modlitwę, która wydaje wielkie owoce, ale która powiedzmy, no nie oszukujmy się, wymaga sporego poświęcenia. Ja od razu mówię, że będzie ciężko, ale jest to możliwe. Jeżeli ja potrafiłam, a no, mam sporo zajęć, no teraz może trochę mniej na szczęście. Od 29 listopada do 7 grudnia, bo trochę już zaczynam sobie tak to układać, żeby po prostu tych obowiązków mieć jak najmniej, żeby teraz zrobić jak najwięcej. Nie zawsze w każdej pracy się tak da oczywiście zrobić po prostu. No ja jakby no pracuję jakby na swoim, więc mam trochę większe pole manewru. Jednak bardzo, ale to bardzo Was zachęcam. Wiem, że sporo z Was podjęło tę nowennę.
Mam nadzieję, że wydała owoce wielkie lub wyda, bo wiecie, modlitwa to nie jest tak, że od razu modlitwa i zaraz następnego dnia musi wydarzyć się cud. Czasami to wymaga dużo czasu, dużo modlitwy. W każdym razie bardzo Was jeszcze raz zachęcam. Będę podejmowała jeszcze kilka razy ten temat i zarówno tutaj na YouTubie, i na Instagramie, więc zapraszam do wspólnej modlitwy. Mam nadzieję, że się uda nam. Mam nadzieję, że z pomocą Matki Bożej uda nam się wymodlić i wielkie łaski, i po prostu oddać jej w ten sposób cześć. To jest najważniejsze. A jeszcze jedna rzecz. Tutaj w opisie filmiku podam Wam link do Niepokalanowa, tam do strony Niepokalanowa klasztoru, do braci Franciszkanów. Z tego co wiem, to oni jak zwykle co roku organizują takie rekolekcje, że można tam przyjechać i modlić się tą nowenną. Tam są całe bloki. Ja to Wam, jeżeli sobie klikniecie, tam jest napisane dokładnie, jak wygląda harmonogram tych 9 dni oraz jest tam też na innym adresie, inna strona. Podam Wam tę stronę, tam będzie napisane dokładnie, skąd się ta nowenna dokładnie wzięła, więc to chyba najważniejsze. To na tyle. Zachęcam Was może do podjęcia takiej próby. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Szczęść Boże.